Przede wszystkim ja jestem rzeczywiście jedną z tam z trzech, czterech osób najbardziej zagrożonych, ale ja jestem osobą tutaj jakby najbardziej zagrożoną, bo jak jest ogromny atak wręcz fizyczny, po godzinie dwudziestej drugiej zaczęli dzwonić domofonem. Dlatego zgromadzenia właściwie satanistyczne, bo tak to trzeba nazwać, widzieliśmy bardzo dobrze, jak to wyglądało, atakują kościoły. Co ta sytuacja pokazuje? To są ludzie zdolni do wszystkiego. Znaczy, jeżeli ktoś chce zabijać dzieci, bo tak mu się podoba, bo nie chce mieć takiego dziecka albo innego dziecka, to potem jest zdolny do wszystkiego. Okej, to jest akcja społeczna sterowana z góry, to wiadomo, tak? To całe zbiegowisko feministyczne robi się wulgarne i obrzydliwe. Oni nienawidzą osób niepełnosprawnych, oni nienawidzą rodzin osób niepełnosprawnych, oni nienawidzą kobiet, które są przeciw aborcji, one nie, oni nienawidzą życia, nienawidzą dzieci. To jest diabelski amok. Reakcja policji na te protesty jest bardzo niemrawa. Więc przepraszam bardzo, nie mówmy, że dwa tysiące feministek na ulicy, yy, które nie mają przy sobie broni, yy, które tam, tam idą głównie geje i lesbijki, tak? No nie sądzę, żeby to było jakieś środowisko szczególnie, yy, powiedzmy, mężne. Yy, I nikt mi nie powie, że państwo nie jest w stanie swoimi siłami i środkami poradzić sobie z tymi protestami.
No jest to chyba po prostu świadoma decyzja o przydaniu im, nadaniu im pewnej bezkarności. PiS wyhodowało sobie takich bezkarnych bandytów na ulicach.
Cały czas pokutuje takie przekonanie, że yy, z bolszewikami da się dogadać i bolszewicy uszanują tę umowę. No nie da się dogadać i żadnej umowy nie uszanują. Będą szli, aż zobaczą rzeczywiście radykalny opór.
Mordowanie ludzi, ale ja słyszę wszędzie, że to przecież tylko jest protest przeciwko zmuszaniu kobiet do heroizmu. Nawet o tych, prawda, bezmózgowie i tak dalej. To chodzi tylko o ten heroizm i to także posłowie rozmaici i nawet prawicowi o tym mówią.
Dziecko ma prawo być chore na cokolwiek, ma prawo źle wyglądać, ma do tego prawo. To dziecko jest absolutnie niewinne i powinno się urodzić, mieć tyle życia, ile będzie mu dane i odejść w godny sposób, a nie być brutalnie mordowane.
Proszę powiedzieć, jak to wygląda w praktyce? Mamy taką ciążę, w której dziecko jest naprawdę chore, no śmiertelnie chore i powiedzmy, że ta diagnoza lekarska jest pewna. Umrze po, po porodzie. To co robi taki aborcjonista? W jaki sposób pozbawia tego dziecka życia w Polsce?
No, metody aborcji są bardzo różne. Najczęściej się stosuje wymuszony poród. To jest tak naprawdę duszenie dziecka.
Duszenie?
Mm, tak, bo to dziecko nie ma dostatecznie wykształconych płuc. W związku z tym yy, rodzenie się takiego dziecka nie kończy się nabraniem oddechu, tylko kończy się tym, że ono ląduje w środowisku, które jest mu zupełnie nieprzyjazne. No to jest porównywalne z tym, jakby, nie wiem, wystrzelić rakietę w kosmos i, i, i człowiek bez skafandra miałby się poruszać w tej przestrzeni. No nie będzie się poruszał, bo nie, nie jest do tego zdolny. Hospicja mówią o tym, że to jest porównywalne z torturami Które się stosuje w niektórych państwach wobec jeńców wojennych. Tak po prostu się ich podtapia albo się właśnie przydusza, żeby wymusić zeznania.
Innego jest taki aspekt pomocy państwa rodzinom wychowującym dzieci niepełnosprawne, dzieci chore. Jak pani ocenia aktualny stan rzeczy w tej materii i jakie miałaby pani postulaty, żeby poprawić, jeżeli jest co poprawiać?
Istnieje działalność pomocowa i istnieje działalność proliferska. Jakby łączenie tych dwóch rzeczy, czy jakby uzależnianie tych dwóch rzeczy od siebie jest ogromnym błędem, dlatego że nawet jeśli nie będzie żadnych zasiłków i żadnej pomocy, to ludzie mają prawo do życia. My nie możemy też doprowadzić do tego, że będą zrywane relacje społeczne, że my będziemy uważać, że no jak ktoś ma dziecko niepełnosprawne, to już na pewno się państwo nim zajmuje.
No właśnie, jakby stara się zawłaszczyć całą tę pomoc, jakby dławiąc samopomocowość obywateli, ale to już też problem i temat na, na inną rozmowę.
Myślę, że to jest globalne.
Bardzo raz jeszcze dziękuję, kłaniam się z Panem Bogiem.